Słuchajcie, krótkie podsumowanie tego, co e, zaobserwowaliście, widzieliście w filmie. Tutaj powbijane mam gwoździki, po drugiej stronie też. Tutaj natomiast mam e, kołeczki, gdzie nawierciłem sobie dziurki, tak jak widzieliście, i zostało to zamocowane. Tutaj sobie przymocowałem to klejem na gorąco. Odległości tutaj sobie zaznaczyłem, dwadzieścia sześć centymetrów jest od gwoździka do końca tutaj tego drewnianego kołeczka. Natomiast tu jest jeszcze dziewięć centymetrów. Łącznie długość jest trzydzieści pięć centymetrów. Natomiast po drugiej stronie tutaj odległość mam między gwoździkami piętnaście centymetrów. Tutaj zaznaczyłem sobie, że jest dwadzieścia centymetrów między kołeczkiem a tym. Sumowanie podwójnie ewentualnie, no to robi nam siedemdziesiąt centymetrów. Tutaj do tego kołeczka robi nam odległość sześćdziesiąt centymetrów. Zapinając haczyk, owijając o kołeczek, podpinając tutaj do gwoździka, mamy sześćdziesiąt centymetrów, czyli standardowo do, do metody klasyka. Natomiast tutaj e, zrobiłem sobie jeszcze inne rozłożenie. Nie mam jeszcze wszystkich pouzupełnianych. Natomiast e, tutaj mam takie różne długości, jakbym chciał zastosować sobie ewentualnie gdzieś, czy to na rzekę, czy, czy jeszcze jakaś inna możliwość. To będę jeszcze tutaj korygował. Tutaj, tak jak widzicie, mam haczyki siedemnastkę na dziesiątce, osiemnastkę na osiem, na zero przecinek osiem milimetra, No i tutaj po kolei siedemnastka, szesnastka, czternastka, dwunastka mam powiązane na żyłeczkach. Tak, jak tutaj zaobserwowaliście. Także mniej więcej to tak się prezentuje. Można to było sobie zrobić samemu. Ja tutaj wykorzystałem pudełko, które miałem po szachach. Dorobiłem sobie tylko po prostu tutaj ten zaczep taki, tak jak widzieliście, ponieważ nie było. Tutaj zeszlifowałem sobie tą wierzchnią warstwę. No i wymalowałem. I można takie na przypony mieć swoje pudełeczko. Troszkę pracy. Natomiast tu jeszcze co Wam mogę powiedzieć, zamiast tych kołeczków, żeby sobie ułatwić jakby jeszcze troszkę skomplikowaność tego całego zbudowania pudełka, można powbijać sobie też takie gwoździki i mieć jako gwoździk. Wiadomo, jeśli by ktoś chciał mieć w jednym elemencie, no to można wtedy pudełko sobie zbudować, załóżmy większe. Ja miałem akurat takie, więc wykorzystałem na jakby połączeniu długości, owijając dookoła, żeby to fajnie spasować. Wydaje mi się, że będzie spełniać swoje, swoje zadanie. Już mniej więcej się sprawdziło. Tutaj rzeczywiście, co Wam mogę powiedzieć już po jednym skorzystaniu z tego pudełeczka, bo już miałem ją miałem nad wodą, to tutaj rzeczywiście można by było użyć albo cieńszych tych kołeczków. Ja tutaj użyłem ich bodajże centymetrowych, czyli średnica jest kołeczka jeden centymetr. No jakby były jakieś mniejsze kołeczki, byłoby pewnie łatwiej. Można sobie tutaj ewentualnie jeszcze od końca odsunąć troszkę, żeby łatwiej było jakby żyłkę zawijać. Natomiast to są takie niuanse, które, które ewentualnie możecie, ale nie musicie tego odsuwać. Wiadomo też, to jest w pewien sposób uzależnione od tego, jaką długość ogólnie macie tutaj do zagospodarowania pudełka i czy przypony potrzebujecie do spławika, czy do, do metody, do klasyka, czy do metody feeder. To już jest wolna interpretacja, trzeba sobie samemu ewentualnie spróbować najpierw rozmierzyć, oszacować, co Wam będzie potrzebne, do czego to potrzebujecie. No i później sobie ewentualnie coś zrobić samemu. Wiem, że są możliwości kupienia różnych pudełek, różnych piórników, różnych drabinek ewentualnie na, przy, na przypony. Możliwość jest też w krążku ewentualnie zawinięcia sobie przyponów. Wolna interpretacja, wolna amerykanka, jak to się mówi. Jak chcecie, możecie sobie zrobić. Ja podaję ewentualnie pomysł.
Decyzja należy do Was. Widzicie mniej więcej, jak to wyszło. Na pewno to jest y, troszkę miejsca zajmuje, jeśli chodzi o y, zagospodarowanie y, przy transporcie gdzieś, natomiast mamy przypony jakby łatwo do rozszyfrowania, znalezienia sobie. To już wybór należy do Was i decyzja. Ja Wam tylko poddaję ewentualnie pomysł, jak to można sobie zrobić i wykonać. To mniej więcej tak jak tutaj wygląda. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli dla kogoś to było pomocne, dało inspirację, zachęcam, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, aby mógł dalej się rozwijać. Jeśli ktoś ma inne pomysły i na przykład inne rozmieszczenie odległości między haczykami, tutaj długość przyponu, no to sobie musicie to już sami podjąć decyzję. Trzymajcie się, na razie, cześć.